I gonitwa się rozpoczęła. E, chyba nieco z opóźnieniem wystartował Mazuri. Będzie miał stratę do odrobienia. E, bardzo ładnie galopuje Ben Mark i Żabar. Te dwa konie prowadzą, za nimi Mejdan Pikosak. Ten koń się troszkę niesie, jeździec, jeździec musi go przytrzymać. E, dalej Almaret oczywiście, Kito, Lindals Anakin e, i dołączył do grupy Mazuri. E, z niewielką przewagą Ben Mark. Konie mają do pokonania jeszcze jakieś tysiąc dwieście metrów. Szeroko prowadzony Żabar. On jest drugi na trzecim miejscu Mejdan Pikosak. Dalej Kito, Lindals Anakin, Almaret oraz Mazuri. Dokładnie tysiąc metrów do celownika. Konie wchodzą w łuk i bez zmian Ben Mark, Żabar, Mejdan Pikosak, Kito, Lindals, Anakin, Almaret, Mazuri. Zrobiły nam się takie dwa wyścigi. W tej pierwszej grupie trzy konie. Ben Mark, Żabar i lekko idący Mejdan Pikosak. sześćset metrów do celownika. Za chwilę ostatni łuk i wejście na prostą. Ben Mark już dostał bata, ale idzie dosyć ciężko. Zanim na razie Mejdan Pikosak i Żabar. No, Żabar zaczyna startować, ale też dosyć ciężko polem. Lindals, Anakin i bardzo ładnie Almaret. Kito przy kanacie gdzieś tam się troszeczkę zagubił w tym tłoku. Lindals Anakin z przewagą, ściga go Almaret. Lindals Anakin, Almaret. No i to się już raczej nie zmieni. Lindals Anakin galopuje lekko i ma przewagę. Drugi w tej chwili jest Almaret i utrzyma pozycję do, do mety. Dalej Ben Mark, Kito i piąty Masuri.